Jeżeli śpimy skuleni albo śpimy w takim rozprężeniu, to na przykład ja mam takie swoje obserwacje związane z tym, jak pacjenci śpią i też jak ja śpię, siebie też obserwuję. Akurat tak się zdarzyło, że zaraz na początku mojej pracy zawodowej <clears throat> miałam wypadek samochodowy, który no, myślę, że w dużej mierze przyczynił się do tego, bo wtedy to na pracę nie mogłam jeszcze tego zrzucić, że się przyczynił do tego, że przez rok <clears throat> w nocy drętwiały mi ręce. No tam było trochę różnych komplikacji, no ale generalnie też zostałam poinformowana, że mogę nie móc pracować w swoim zawodzie w związku z tym, co się wydarzyło. Dlatego też pilnie się przyglądałam temu, co się ze mną dzieje, jak przebiega cały proces rehabilitacji. I wtedy właśnie można powiedzieć, że byłam zmuszona do spania na plecach, na wznak, co dla mnie w tamtym czasie to było karkołomne. Po prostu spanie na wznak w ogóle nie ma takiej opcji. Nie było takiej opcji. Teraz co innego. I wtedy męcząc się dłuższy czas w tej pozycji przy zasypianiu, miałam duże kłopoty z zaśnięciem w tej pozycji na wznak. No też pounieruchomiana tam jakoś, ale wszystko jedno. Była to dla mnie tak nienaturalna pozycja, że do dzisiaj <laughs> pamiętam, jak to było niewygodne i uciążliwe. Także jak pacjenci mówią, że śpią właśnie w jakiejś swojej ulubionej pozycji, doskonale myślę, że wiem, o czym mówią. Natomiast zaczęłam doceniać obserwowanie właśnie pozycji podczas snu z bardzo różnych względów. Z tego względu, że zajmuję się w swojej pracy pracą stawu skroniowo-żuchwowego, jego prawidłową funkcją, to pozycja snu też będzie miała znaczenie, ponieważ w zależności od tego, jak ułożymy chociażby głowę, możemy zrobić sobie taki eksperyment, że jeżeli głowa jest w miarę neutralnie i spróbujemy połączyć zęby bez jakiegoś mocnego zaciskania, tylko tak delikatnie do pierwszego kontaktu spróbujemy połączyć wargi, potem zęby i chwilę sobie pobędziemy w tej pozycji i potem spróbujmy przemieścić na przykład głowę mocno do tyłu I znowu spróbować zetknąć zęby ze sobą. Zobaczymy, że te kontakty są właśnie inne. I potem przy mocnym pochyleniu do przodu, jeżeli również z takiej pozycji swobodnej będziemy chcieli unieść żuchwę i zastanowimy się, które zęby dotykają. Tak samo możemy zrobić w przechyleniu głowy na lewo i na prawo i zobaczyć, jak zęby kontaktują, to zobaczymy, że te kontakty są inne. Jeżeli mamy na przykład sytuację, gdzie przełykamy ślinę, to zęby też ze sobą kontaktują. To się dzieje wiele razy w ciągu dnia. Tutaj też nie chodzi o to, żeby tam rzucać jakieś liczby, ale jest to sporo powtórzeń w ciągu dnia, natomiast w nocy jest to oczywiście rzadziej, niemniej jednak się dzieje, więc kontakty tych zębów wtedy też mogą być uzależnione od tego, w jaki sposób mamy ułożoną głowę. Jeżeli jeszcze dodatkowo podpieramy głowę ręką czy poduszką, przygniatamy, kompresujemy jeden staw, to też jakby ograniczamy możliwość jakiejś ruchomości. Czasami dodatkowo, jeżeli zaciskamy zęby w nocy nieświadomie, to może się okazać, że taka wymuszona pozycja przy zaciskaniu będzie generowała naprawdę bardzo duży nacisk na pojedyncze zęby. I potem się zastanawiamy, dlaczego ten, a nie inny ząb ma jakieś większe kłopoty, czy to na przykład z jakimś utrudnionym leczeniem kanałowym, leczeniem endodontycznym, czy jakieś problemy z przyzębiem w okolicy tego zęba powtarzają się na przykład. I może się okazać, że to, co się dzieje w nocy, nie jest obojętne, bo nie sprzyja temu, żeby te zęby na przykład były w dobrym kontakcie, a nie były właśnie uciśnięte. Dodatkowo oprócz samych zębów staw skroniowo-żuchwowy też przyciskając jedną czy drugą stronę może się okazać często, jeżeli nacisk mamy podczas snu, to możemy spać na boku, ale też często są takie sytuacje, gdzie ludzie śpią na brzuchu i trzymają głowę w jedną stronę, prawda? I wtedy cały układ mięśniowy jest poskręcany, czyli wszystkie taśmy mięśniowo-powięziowe też są w jakiejś pozycji dłużej. Jeżeli się nie wiercimy w nocy, to czasami ta pozycja jest przyjmowana na dłuższy czas i też jakby konsekwencje tego możemy niejednokrotnie obserwować.
Że gdzieś mamy mięśnie mocniej napięte i potem się zastanawiamy dlaczego. Jeżeli śpimy między nawet 5 a 7 czy 8 godzin na dobę, to musimy brać pod uwagę, że podczas tej nocy też coś się dzieje i to jest jakiś nasz nawyk. Więc sposób, w jaki śpimy, intensywność ruchów, jakie wykonujemy w nocy, też będzie miała znaczenie. Tak? Też nie możemy o tym zapominać. To nie musi być coś negatywnego, absolutnie, to może być coś wręcz pozytywnego. Natomiast warto się czasami przyjrzeć, co się dzieje w nocy z naszym ciałem, jak go używamy, jak wykorzystujemy, bo czasami się okazuje, że osoby, które kładą się spać i oczekują, że wypoczną, okazuje się, że idą na trzecią zmianę, angażują bardzo mocno układ na przykład stomatognatyczny do rozładowania emocji, które się nagromadziły w życiu, nie tylko w ostatnim dniu, ale w życiu. I odreagowując, nadwyrężają ten układ. On oczywiście też między innymi do tego służy, czyli tutaj nasz właśnie narząd żucia w takim szerokim ujęciu, w połączeniu z układem nerwowym, emocjami, wszystkimi tkankami otaczającymi. Tutaj myślę, że to niekoniecznie teraz musimy o tym szczegółowo mówić, ale cały ten układ właśnie narządu żucia też między innymi służy do tego, żeby odreagowywać emocje, nasze napięcia i jeżeli to się będzie działo bardzo często w dużej kumulacji, to też musimy wziąć pod uwagę, że ten układ może być też przeciążony. Jeżeli się to dzieje sporadycznie od czasu do czasu, to można powiedzieć, że to jest jego normalna funkcja. Natomiast jeżeli się to dzieje ciągle, to my zamiast odpocząć w czasie snu, to jest tak, jakbyśmy szli na dodatkową zmianę, idziemy do ciężkiej pracy i nie dość, że nie mamy za to zapłacone, to jeszcze płacimy za to swoim zdrowiem. Czyli budzimy się często z napięciami, budzimy się czasami z napięciem właśnie w okolicy mięśni żucia, czasami z bólem głowy, który może wynikać też właśnie z tych napięć, które są generowane w nocy. Budzimy się przede wszystkim z takim poczuciem braku wypoczęcia, czyli nie mamy często siły wstać albo nie mamy tego takiego napędu, który rano powinien być normalny, że wstajemy, budzi się nowy dzień, my się budzimy i jesteśmy gotowi do jakiejś aktywności, tylko jeszcze gdzieś tam zalegamy, czujemy się zmęczeni, czujemy się, że nam brakuje tego snu, chociaż spaliśmy na przykład 7 czy 8 godzin. I to mogą być też takie sygnały, żeby się zastanowić, co robimy podczas snu, Jaką pozycję przyjmujemy? Ta pozycja, którą przyjmujemy, to też z mojego punktu widzenia bardzo dużo mówi. Znaczy oczywiście jest dużo jakichś tam quizów, jak śpisz, powiedz mi jak śpisz, a powiem ci kim jestem, tak? Natomiast chodzi o to, że jeżeli mamy sporo stresu i sporo takich spraw, które zaburzają nasze poczucie bezpieczeństwa, to my się będziemy chętniej zwijać w kłębki, zwijać w takie pozycje embrionalne i będziemy szukać, żeby się gdzieś tam zaopiekować czy ogrzać, bo to też jest kwestia, no chociażby temperatury, tak? Jeżeli ktoś nie lubi iść spać w zimnym pomieszczeniu, bo jest zmarzluchem, to tym bardziej się będzie kulić, więc może warto zadbać o to, żeby na przykład na początek gdzieś w jakiś sposób się rozgrzać, a ponieważ dobrze jest spać w chłodnym pomieszczeniu, bo my też w nocy odparowujemy sporo wody, więc jeżeli będziemy spać w pomieszczeniu przegrzanym, to musimy się liczyć z tym, że się też możemy odwodnić. Więc te warunki, które sobie tworzymy do snu, są bardzo istotne. I ta pozycja, którą przyjmujemy, też może nam powiedzieć wiele o tym, jak przeżyliśmy ostatnie dni, jak przeżyliśmy ostatni dzień. I nawet jeżeli często wydaje nam się, że jest wszystko dobrze, ale raptem zwijamy się w kłębek, może warto sobie wtedy chwileczkę się nad tym zatrzymać i sobie pomyśleć, aha, gdzieś potrzebuję w sposób taki niekontrolowany, może czasem nieuświadomiony, dopracować sobie, dorobić sobie poczucie bezpieczeństwa, poczucie takiego zaopiekowania się sobą i na przykład albo właśnie zadbania o swoje granice. I teraz jeżeli mamy osoby, które śpią na wznak i wszystkie miękkie części, brzuszek, można powiedzieć, mają na wierzchu, tak to ja nie mówię, że nie jesteśmy przykryci niczym, tak, ale generalnie jesteśmy w takiej pozycji mocno otwartej, to też warto sobie czasem zdać sprawę, że nie każdego stać na taką pozycję, nawet jeżeli śpi w domu, który jest zabezpieczony, gdzie jest nam ciepło, to zauważmy, ile osób z nas śpi w takiej pozycji takiego pełnego zaufania do siebie i do otoczenia, że jestem bezpieczny, nic mi nie grozi, nic na mnie nie spadnie, nikt mnie nie zaatakuje, nikt mnie nie wystraszy. Nie muszę się w jakiś sposób też dodatkowo uzbrajać albo chronić, tak?
Dlatego myślę, że to są takie ważne obserwacje. Ja często pytam pacjentów, jak śpią, w jakiej pozycji śpią i widzę, że z tego, co słyszę, z tego, co mi pacjenci opowiadają, są osoby, które są bardzo przywiązane do swojej pozycji, a są osoby snu, a są osoby, które też, jeżeli się je zachęci, bo mało osób ma takie obserwacje, można powiedzieć, bardziej wnikliwe. Raczej mówią osoby, że właśnie, że śpią na boku najczęściej albo że różnie, ale żeby to obserwować, jak to się zmienia w ciągu dni, to raczej mało osób widzę, żeby na to zwracało uwagę. Natomiast ja przynajmniej po sobie i po osobach, które gdzieś właśnie już doceniają te informacje, widzę, że można z tego bardzo skorzystać i też odpowiednio o siebie zadbać, żeby ta pozycja z jednej strony była dla nas rzeczywiście źródłem informacji, ale nie tylko po to, żeby się dowiedzieć, co ewentualnie się dzieje i być tego bardziej świadomym, tylko też po to, żeby wiedzieć, co można zrobić z tym. Pozycja snu też będzie generowała, będzie się rysowała w pewnym sensie na naszej twarzy, bo często jak rano wstajemy, to niektórzy są wygnieceni, pozagniatani, niektórzy mają poduszki poodciskane albo jakieś fragmenty piżam, prawda, jakiś szew, niektórym się wytworzy zmarszczka. No jeżeli będziemy spać w jakiś sposób taki kompresujący twarz, to bardzo często widzimy takie zmarszczki na przykład utrwalone wzdłuż czoła pionowe, czy wzdłuż policzka, czy na ustach pozaginane fałdki. Jakby nie było, ten czas 7 godzin robi swoje i dlatego teraz często się mówi też o tapingu właśnie na noc, żeby uniknąć tego. Oczywiście jest to jakiś sposób, natomiast ja wychodzę z założenia, że jeżeli bym się miała co noc oklejać, <laughs> no to też biorąc pod uwagę jakąś tam ekologię, jakby nie było, tam jest jakiś klej na tych taśmach, to jeżeli mogę to użyć w sytuacjach takich naprawdę bardzo mocno awaryjnych, to zostawiam to na takie sytuacje mocno awaryjne. A na co dzień staram się zadbać po prostu o dobry nawyk, ale też tak, żeby ten nawyk był w zgodzie z potrzebami mojego ciała. Więc jeżeli moje ciało potrzebuje jakoś bardziej zadbać o siebie, bardziej się w jakiś sposób ochronić i wesprzeć, to zastanawiam się, czy mogę to zrobić w jakiś inny sposób, żeby nie musieć spać skulona w kłębek. Tym bardziej, że tutaj mamy kąty żylne, do których odpływa i krew żylna z głowy, ale nie tylko, z całego ciała również.
Tam są też również ujścia naczyń chłonnych, które zaopatrują również całe ciało, nie tylko głowę. I jeżeli będziemy spać w takiej pozycji ściśniętej, gdzieś tam na jednym boku, druga ręka gdzieś tam będzie opadać, bo jeżeli jeszcze to jest w ten sposób, że jedna ręka jest ściśnięta, a druga jest na przykład odwiedziona, to pół biedy, ale jeżeli śpimy w takim ścisku, to tak sobie ograniczamy możliwości przepływu krwi i chłonki, że trudno się dziwić, że rano jesteśmy rzeczywiście pozagniatani. I wtedy ten obrzęk, który się pojawia na twarzy, nie musi wynikać z jakichś naszych błędów dietetycznych czy jakichś chorób, tylko po prostu zwykłego zastoju, który nie miał szans się ewakuować. Zdarza się to u osób właśnie, które nagminnie śpią na boku, w takiej pozycji skulonej, u kobiet, które na przykład mają duży biust, ten biust gdzieś tam się przemieszcza w nocy, jeżeli śpimy, chcemy spać na płasko, to on czasem zjeżdża gdzieś tam prawie pod szyję i może to być pewnego rodzaju kłopot. Wtedy staram się też podpowiedzieć, że możemy układać sobie w ten sposób poduszki, żeby były nie za wysoko, ale też żeby były takim klinem, który będzie powodował, że nasze ciało już od kręgosłupa piersiowego będzie delikatnie uniesione, ale tylko po to, żeby w odpowiedni sposób nasze narządy, nasze ciało się układało, a nie po to, żebyśmy w jakiś sposób nienaturalny też właśnie mieli podpartą głowę wysoko i generowali też zastój, bo jeżeli będziemy spać nawet na wznak, ale na wysokich poduszkach i w nocy będziemy z nich zjeżdżać, to również zafundujemy sobie pozycję, tak z boku patrząc, również taką przyblokowaną. Także spanie na płasko, czy spanie właśnie na takim niewielkim podwyższeniu, myślę, że każdy powinien poeksperymentować, po prostu pozwolić sobie doświadczyć i zobaczyć, co mu najlepiej służy, bo są osoby, które mówią, że nie, na płasko absolutnie w życiu nie zasnę, ale można sobie ułożyć trochę wyższy taki klin, na przykład codziennie z nim schodzić, też trochę niżej, ale musimy też pamiętać, czy ktoś nie ma jakichś specyficznych dolegliwości. Tak ja zawsze myślę o tym, że raczej dbamy o zdrowie niż o to, że teraz musimy się martwić, że jesteśmy chorzy, ale zdaję sobie sprawę, że ludzie mają swoje różne dolegliwości i zanim dojdą do zdrowia, to też potrzebują czuć się bezpiecznie. Jeżeli ktoś na przykład ma jakieś dolegliwości bólowe, na przykład gdzieś ząb może dokuczać, nie wiem, może być kłopot z zatokami, to spanie z głową nisko może się okazać, że wzrasta nam wtedy ciśnienie i zaczynamy mieć dolegliwości, zaczyna nam się przytykać nos i tak dalej, więc może się okazać, że w czasie na przykład przeziębienia, choroby potrzebujemy, żeby mieć tę głowę wyżej, więc tutaj mamy bardzo wiele aspektów, tak naprawdę nie wiem, czy dzisiaj jesteśmy w stanie to wyczerpać, ale myślę, że nawet żeby zaznaczyć, że ta pozycja spania może przynosić nam informacje o tym, co się z nami dzieje, żebyśmy byli bardziej świadomi tego, co ciało nam opowiada, co do nas mówi przez swoje ułożenie do snu, przez naszą aktywność w nocy, której możemy, no oczywiście, że najczęściej nie jesteśmy świadomi, chyba że ktoś nas jest w stanie obserwować, albo że sobie ustawimy na przykład jakąś kamerę, tak, i <laughs> będziemy sprawdzać, co w nocy wyrabiamy. Czasem moglibyśmy się naprawdę bardzo zdziwić. To wtedy nie będziemy się dziwili, dlaczego rano jesteśmy na przykład zmęczeni. No i oczywiście też to, co powiedziałam wcześniej, że to, co widać na naszej twarzy, będzie w jakiś sposób opowiadało historię naszego snu. Dlatego jeżeli widzę się rano z pacjentami, to trochę mam więcej informacji. Jeżeli przychodzą do mnie po południu, to już jest to trochę inaczej, prawda? Natomiast jeżeli widzimy, że rano jest kłopot w zakresie twarzy, oczywiście, że możemy wykorzystać parę jakichś sztuczek, które mogłyby nam usprawnić to, co już się zadziało. Natomiast ja, kochając profilaktykę, zawsze będę kłaść najpierw nacisk na to, żeby kładąc się spać, zadbać już o to, żeby to, co może nam służyć, nam przede wszystkim służyło. A jeżeli już wiemy, że gdzieś są jakieś słabe punkty, żeby też zadbać o nie, żeby spowodowały jak najmniejsze spustoszenie. Czyli jeżeli wiemy, że mamy tendencję do zaciskania zębów, a dodatkowo mamy ostatnio napięty czas, to może zafundujmy sobie masaż mięśni żwaczy i mięśni skroniowych, spróbujmy je rozluźnić w poprzek włókien, potem je trochę też porozciągać wzdłuż włókien, żeby położyć się spać nie na największym napięciu. Żeby ten masaż miejscowy, czy ten automasaż miejscowy podziałał, warto zadbać o to, żeby odpływ krwi z tych mięśni też był i przepływ, przypływ nowej odpowiedni, czyli robimy ten automasaż w odpowiedniej pozycji. Może też to być na leżąco albo na siedząco, ale pamiętamy o tym, żeby głowa nie była wbita właśnie w ramiona, żeby opuścić ramiona na dół, łopatki też rozszerzyć do boku i żeby broda nie była zbyt zadarta, bo czasami do lustra patrzymy, co robimy i ta głowa nam, tak patrząc z boku, mocno się przesuwa właśnie w kierunku do przodu. W związku z tym też zamykamy sobie tutaj pewne odpływy i napinając mięsień tutaj sutkowo-mostkowo-obojczykowy, powodujemy, że węzły chłonne, które tam są zgromadzone, też ulegają kompresji. Więc zanim przejdziemy do takiego automasażu miejscowego, warto zadbać o o trochę szerszy aspekt, dlatego też proponuję czasami takie bardzo proste ćwiczenie właśnie przed snem, żeby uruchomić klatkę piersiową przez takie ruchy takich leniwych ósemek. Myślę, że możemy jakby może osobne nagranie temu poświęcić, ale tak w skrócie chodzi o to, żeby się złapać tak, jakbyśmy się chcieli uściskać, łokcie, żeby sobie ułożyć jeden nad drugim i siedząc stabilnie, też właśnie pilnując dobrej swojej postawy, zakreślać takie możliwe największe, powolne ósemki. Najpierw w takim, można powiedzieć, ułożeniu, jakbyśmy płynęli kraulem, tyle że nie nachyleni i nie praca ramionami, tylko właśnie łokciami. I to są największe z możliwych naszych zakresów. Dobrze, żeby były powolne. Możemy też dodać rozciąganie świadome jednej strony ciała, a potem ściskanie drugiej strony ciała. I oczywiście w połączeniu z oddechem, kiedy staramy się przede wszystkim pilnować tego, żebyśmy oddychali, żeby to ćwiczenie nie polegało tylko na tym, żeby zrobić to szybko, bo liczymy do 10, ale do 10 ósemek, czyli jedna ósemka, druga ósemka, prawda? I wtedy też możemy zacząć od wdechu. Ja zawsze polecam od wydechu, bo kiedy wypuścimy całe powietrze, to nabieramy powietrza potem tylko tyle, ile potrzebujemy. I wydech też powoduje, że przepona nasza się relaksuje i dzięki temu możemy przy tym ćwiczeniu też zadbać o to, żeby nasze tkanki były właśnie w odprężeniu, a nie w napięciu, bo często jak robimy coś nowego i potrzebujemy się skupić, to nie wiem ile osób z Państwa, ale myślę, że spora część, ja sama też łapię się na tym często, że jeżeli robię coś nowego i potrzebuję skoordynować myślenie z ruchem, jeszcze na przykład z opowiadaniem, to jeżeli to jest rzecz, której często nie robię albo robię pierwszy raz, to no, można się łatwo na tym złapać, że na przykład wstrzymujemy oddech albo właśnie przestajemy <laughs> gdzieś tam o czymś myśleć, w jaki sposób to zrobić, zaczynamy automatyzować ruchy, gdzie tracimy czasami na jakości. Dlatego robienie takiego ćwiczenia wbrew pozorom prostego może zająć chwilę, ale nie na tyle długą, żeby tego nie zrobić, żeby zadbać właśnie przed snem o to, żeby pobudzić klatkę piersiową do tego, żeby się rozprężyła po całodziennym napięciu. To ćwiczenie również bardzo dobrze uwalnia mięśnie pomiędzy łopatkami i również wpływa na mięśnie karku, które często po całym dniu mamy mocno ponapinane. Możemy również takim automasażem zadbać o to, żeby właśnie mięśnie sutkowo-mostkowo-obojczykowe w takiej pozycji sobie można powiedzieć, oddzielić od tutaj struktur szyjnych, złapać i sprawdzić, w których miejscach są bolesne i takim ruchem z góry na dół, ewentualnie potem powtórzyć można z dołu do góry i potem znowu w dół, możemy spowodować, żeby te struktury były mniej tkliwe, bo one w pewnych miejscach mogą być mniej lub bardziej tkliwe i wtedy też wiemy, że w ciągu dnia stały się ponapinane i wtedy po takim zabiegu, który może być naprawdę już, możemy to robić właściwie na brzegu łóżka i czasami nawet jak już wiem, że jestem bardzo śpiąca i chcę pójść spać, to jeżeli się zastanowię, czy zrobię to dla siebie, żeby o siebie zadbać i to mi zajmie na przykład 5 minut albo 2 minuty, to wtedy już nie mam wątpliwości, że to zrobię. Jeżeli z automatu kładę się spać i po prostu wiem, że oczy mi się zamykają, potrzebuję natychmiast łóżka, to rzeczywiście mogę to pominąć, ale jeżeli zostanie mi chociaż cień świadomości, że mogę zrobić coś dla siebie dobrego, to może się okazać, że jest to kluczowe i że wstanę rano z inną twarzą, mniej zmęczoną, nie będę rano potrzebowała tyle różnych zabiegów, które będę mogła zrobić, ale one będą jakby odzyskiwały to, co przez noc sobie naprodukowałam sama. Możliwe, że po takim odprężeniu też będzie mi łatwiej spać na wznak w pozycji takiej bardziej właśnie otwartej, bezpiecznej, gdzie wszystkie tkanki będą też mogły sobie odpocząć, nie będą kompresowane, nie będą gdzieś tam miażdżone przez jakieś gdzieś tam podpierania łokciem, podpierania ręką, dociskania gdzieś tam do brzegu łóżka albo gdzieś tam do zwiniętej poduszki. Także myślę, że to są takie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, które też dużo nam o nas samych mówią, o tym, w jaki sposób funkcjonujemy. Myślę, że dzięki takim obserwacjom możemy być bardziej świadomi siebie, swojego ciała i możemy lepiej z nim współpracować, bo tak naprawdę to, co ciało do nas mówi, to wyobraźmy sobie, że jesteśmy z kimś w jednym pokoju, jedna osoba, no ktoś, kto jest z nami, coś do nas mówi, a my na to na przykład nie reagujemy, a to jest właściwie osoba, na którą jesteśmy skazani i właściwie to jest osoba, która nas nigdy nie opuści, można powiedzieć aż do śmierci, my sami dla siebie. Jeżeli jesteśmy w stanie dużo zrobić dla drugiej osoby, pomóc drugiej osobie i niejednokrotnie zrywamy się, żeby kogoś wesprzeć i coś zrobić dla drugiej osoby, na ile jesteśmy w stanie zrobić coś dla siebie, Po to, żeby właśnie może mieć więcej energii dla kogoś i żeby to wtedy zrobić nie tylko z uśmiechem, który może i czasami nawet jesteśmy w stanie wygenerować, nawet jak jesteśmy zmęczeni, tylko żeby zrobić coś dla tej drugiej osoby poza sobą, ale w takiej sytuacji, gdzie nasze ciało nie będzie protestowało, bo myślę, że wiele osób doświadcza takich stanów, gdzie my jesteśmy w stanie się zmobilizować, jesteśmy w stanie dużo zrobić dla kogoś, natomiast albo nie zauważamy, albo ignorujemy sygnały, które ciało nam wysyła, błagalne prośby, które nam wysyła, a czasami wręcz wyje. A my idziemy spać, zwijamy się w nasz kłębek, który musi nam wystarczyć do tego, żeby się sobą zaopiekować i rano ciężko nam rozpocząć dzień. Dlatego zachęcam zawsze właśnie do tego, do tej profilaktyki, żeby jeżeli widzimy, że rano bywają kłopoty, zacznijmy od tego, co się dzieje dzień wcześniej. Zacznijmy od tego, co możemy zrobić dzień wcześniej. Jeżeli dzisiaj kładziemy się spać, spróbujmy przyjrzeć się, w jakim stanie kładziemy się spać. I jeżeli możemy ten stan chociaż troszeczkę poprawić, zrobić chociaż jeden element z tych, o których dzisiaj powiedziałam, to do tego można też dołożyć nawodnienie, to już będzie nam rano łatwiej i może się okazać, że jeżeli będzie to dla nas coś rzeczywiście, co można powiedzieć, że jest na tyle dla nas warte, że zaczniemy tego pilnować i zaczniemy sobie wyrabiać taki nowy nawyk, dlatego że rano mamy marchewkę w postaci właśnie niepogniecionej buzi, wypoczętej twarzy, lepszej chęci do życia, to myślę, że każdy, jeżeli może mniej czasu rano poświęcić na to, żeby chętnie patrzeć w lustro, albo po prostu wstać i chętnie patrzeć w lustro i uśmiechnąć się do siebie, powitać siebie samego z uśmiechem, to jest chyba taki największy, znaczy no może nie największy, ale jeden z takich elementów, które nam dają siłę na cały dzień i energię.